Koniec na dziś! Mamy to! Dzień dobry bardzo.
Siemka.
Jest Rafikson, jest Rafik. Dzisiaj się spotkaliśmy nad wodą. Będziemy penetrować. Dobre, penetrować, no. Po prostu brodzić będziemy po wodzie, szukać biżuterii i innych takich rzeczy współczesnych.
Penetrować, szukać. Tak.
A wita nas pogoda, przyroda piękna. Tam w oddali bociuś.
Zajce.
Tam jest, łazi sobie, nie wiem, czy go tam będziecie dobrze widzieć. Powiększę jeszcze. O właśnie. Więcej. <laughs> No. A tam gdzieś zajączki jeszcze siedzą. Kurczę. Gdzie on tam się schował?
I tam jest. Jak te małe drzewo. Przykucnął.
A, schował się. Dobra.
Także
Koniec opitalania, przebieramy się, wskakujemy do wody i zobaczymy.
i zobaczymy, co wyjdzie.
Tak jest. A wy trzymajcie kciuki za nas.
Pozdro.
I zapraszam bardzo, kurczę, na grupę jeszcze z wykrywaczem przez Holandię. Chłopaki prowadzą cały czas aktywnie. Wchodzić, zaglądać, co się tam dzieje, bo dzieje się. Na razie.
Także i do Rafika.
Tak.
<laughs> Hejka.
Na razie, miłego.
Jest.
No i kurczę, kochani, trzeci sygnał.
Idealnie.
Trzeci sygnał z Rafikiem ryjemy. Jest moneta. Ale no, dwadzieścia pięć centów Juliana. Dokładnie, ale taki zajazd, że niestety nie zobaczymy co. Ale jest moniak, jest, jest fancik, jest. Teraz wam chcę, kochani, pokazać fanta na oko, jakiego znalazłem. Musiałem sprawdzić, czy dobrze nagrywam, czy nie, ponieważ zakupiłem kamerkę i pierwszy raz testuję. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Idziemy zobaczyć razem tą folię, oczywiście jakiś tam ponton wyrzucamy, a oglądamy piłę. Oglądamy razem piłkę. Patrzcie, ciupaga, gdzie w to błoto takie. Patrzcie na piłeczkę. Widzicie piłeczkę? Jest piłeczka elegancka. <laughs> No. Amsterdam, China. Także co, tym akcentem lecim dalej. Teraz, kochani, odważnik wędkarski. Duży odważnik wędkarski. Gramatura sto czterdzieści dwa gramy. No, piękna sprawa. Będzie mnie dociążał.
Teraz w sitku mamy kolejną monetę. Kolejne dziesięć centów Juliana. Ale te monetki tu przeleżały. Tu pięćdziesiąty piąty rocznik, pozdrawiam. pięćdziesiąt pięć, chowam do kapsy. I co? Lecę dalej. Kopnąłem teraz jakiś taki mocniejszy sygnał, ponieważ jest pusto, są same śmieci. Może uda nam się zobaczyć razem, cóż to takiego. No niestety, widzicie, takim czymś musimy ryć. Ale sygnał był naprawdę ciekawy. No i patrzcie. I patrzcie. Jest dwadzieścia centisów. dwadzieścia centisów z wody. Beatrixowskie będą. Także, no co, lecimy dalej tym akcentem. Kochani, mała pauza. Właśnie wcinamy. Tradycyjnie kiełbaska i żymła. Najlepsze co może być na wykopkach. Od czarnego. <laughs> No i popatrzcie teraz na to. Jednak jakaś biżuteria wpada. Jednak jakaś biżuteria wpada. Fajna opaska na szłapę. Kurka. Będzie baja. Będzie piękne. Jeszcze może będzie noszone. Patrzcie. Super. Coś pięknego. Tym akcentem dalej pędzimy. No to kochani, spróbujemy pierwszego zanurzenia i pokazania wam, co tam Rafik szuka pod tą wodą chociaż chwilę, bo o to mi właśnie chodzi. Przyszedłem do Rafika. Rafik takiego kolczyczka pięknego trafił. Motylka.
Może sreberko.
Śliczności. To może być sreberko. Musisz zawsze tu piszę. No jest sreberko.
Jest, punca.
Jest, jest puńca dziewięć dwa pięć. Także gratulacje. Fan dzisiejszego wypadu. Trzymaj, nie zgub.
Ze trzy razy mi przez sito wypadł.
<laughs> Tam jest Rafalski, może go widzicie. A patrzcie, co tu Rafik wykopał teraz, kurczę. Patrzcie, co tu Rafikowi się ciągnie. Kurka wodna. Jakaś bransoletunia wpadła. Normalnie jakieś kłódki, serduszka. Jakieś Inne takie. Niestety jest to jakiś bazarek zerwany, bo zapięcie jest całe, ale jest.
Ale przy, przy dzisiejszym dniu to mega znalezisko, bo
Przy dzisiejszym dniu naprawdę, tak jak Rafał mówi, mega znalezisko, bo jest strasznie cienko, strasznie cienko. Tym akcentem pędzę dalej. Patrzcie na to, idziemy sobie dróżką, idziemy, idziemy. I co tu mamy?
dyszka.
Jest świeżuteńka dyszunia zgubiona na szczęście. Jedziemy dalej. Jesteśmy teraz tu. Zeszliśmy się w kupie.
Bo w kupie siła.
Patrzcie, tak, patrzcie na to, co Rafik trafił. Rafik trafił pierścioneczek piękny. Nie wiemy co to, ale ważne, że pierścionek i że bardzo cieszy.
Ale delikatny.
I co najlepsze, to chyba poprawił mój dołek, że ja tam próbowałem, bo świeży dołek i ja nie wykopałem, bo sygnał mi właśnie uciekł całkowicie, a przyszedł Rafik i mówi, że na góreczce.
I na góreczce.
Także widzicie, można? Można.
Można, można.
Nie znajdziemy wszystkiego, a ja wykopałem pięć centów. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy rok, pozdrawiamy Beatrixowskie. Także co, lecim dalej, Rafik.
Dalej kopiemy.
Gratulacje. Patrzcie teraz na to, co mi wpadło. Piękna, mosiężna łyżeczka, stara. Mogła być posrebrzana, mogła być tylko jakaś tam niklowana, ale śliczna. Zabieram, bo ładna. Super. O, kochani, teraz z bardzo głębokiej wody wyszedł łańcuszek z pięknym serduszkiem. Pewnie samego łańcuszka bym nie usłyszał w tym śmietniku tutaj, ale serduszko zrobiło robotę. No i na bank wpadło pierwsze sreberko dzisiaj. Miejmy nadzieję, że nie ostatnie. A pogoda prześliczna. Rafalski gdzieś tam. Zabiorę Was na chwilę w podwodny świat. Opowiem Wam, że po ostatnich znajdkach, jakbym poszedł bez pierścionka do domu, to by było ciężko. A tak to mam, mam. Jest jakiś bazarek, ale jest.
I ten bazarek jest najważniejszy. Także tym akcentem pędzę dalej. No i tak, kończymy na dziś. Podsumowanko nasze. Tu są fanty Rafała. Kurczę, jest srebrny, piękny kolczyk z motylkiem, bardzo ładny. Jest pierścioneczek bardzo cieniutki i mamy co do niego podejrzenia, że może to być jakieś złotko, ale wiadomo, to trzeba sprawdzić. Rafał sobie sprawdzi, bo ma nawet piękny kamyczek fajny. Ma dwie monetki. A moje fanty, kurczę, no jak, jak zwykle zawsze coś tam udaje mi się znaleźć, nie wiem jakim cudem, ale, ale mi się udaje. Jest jakaś taka bransoletka fejkowa, tutaj ona leży. To jest jakiś tam metal. Jest bransoletka skórzana z Armaniego, którą usłyszałem dzięki tym właśnie wkówkom tutaj, zakówkom. Jest jakiś fejkowy pierścioneczek, bazarek bo bazarek, ale pierścioneczek z ładnym wężem. Nie obyło się od sreberka, bez sreberka, ponieważ wpadł łańcuszek ze sreberkiem, z serduszkiem pięknym. Są wsówki do włosów, są ciężarki, jest znowu jakaś kopułka od zegarka, jest łyżeczka, są odważniki różnego rodzaju, jest klucz i tu była zrobiona kusówka. Normalnie kusówka była zrobiona, przyczepione do patyka dużego, do dużej kurdeliny, żeby tylko zabrał, zaciągnął. Potem by było pewnie odhaczone, ale zdążyliśmy my. Także tak to dzisiaj wygląda, nasze fanty. Nie jesteśmy na pusto i my z Rafikiem dzisiejszy dzień kończymy.
Tak.
Pogoda daje.
Super.
Pierwszy raz, pierwszy raz w tym roku taka pogoda, nie?
No, tak.
Pierwszy weekend taki, że to jest niemożliwe.
trzydzieści dwa stopnie.
trzydzieści dwa stopnie ciepła, ludzi nad wodą tyle i nie gubią, nie gubią, my będziemy szukać.
No. Tak.
Tak, Rafałku?
Ale jasne, ale te widoki nad jeziorem w bikini
No. To znaczy się chciałem powiedzieć, że bez bikini byłyby ładniejsze, ale no nie da się.
też może być. Ludzi...
Na plażę nudystów nie wolno nam wchodzić.
Jasne.
Także trzymajcie się, do zobaczyska.
<laughs> Pozdrowionka.
Pozdrawiamy wszystkich.
Hejka.